Te maleńkie stworzenia to młode makaronowe myszy, których ojczyzną jest pustynia Afryki Północnej. Przystosowały się do surowych warunków dzięki miękkiemu, jasnobrązowemu futerku, które doskonale maskuje je w piasku. Ich charakterystycznie opadający ogon pełni funkcję magazynu tłuszczu i wody, niczym garb wielbłąda. Co ciekawe, makaronowe myszy są znane ze swojej czystości. Spędzają dużo czasu na pielęgnacji futerka i rzadko oddają mocz. A gdy już to robią, jest on bezwonny, co czyni je idealnymi, pachnącymi pupilami. Te urocze gryzonie mają łagodne usposobienie, a z cierpliwym treningiem mogą nawet nauczyć się prostych komend i nawiązać silną więź z właścicielem. Ale oto niespodzianka. Pomimo swojej przyjaznej natury, makaronowe myszy często spierają się podczas wychowywania młodych. Jeśli więc zauważysz kłótnię wśród swoich pupili,